Cześć, z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale chciałbym się z Wami podzielić pomysłem na serię, która wkrótce zadebiutuje u nas na kanale. Mianowicie chciałbym robić odcinki dotyczące konkretnych oznaczeń silnika, gdzie podam Wam podstawowe informacje na temat tego motoru. Na pewno będą tam takie informacje jak jaki olej dla danego motoru jest zalecany. Może czasami uda mi się dotrzeć do informacji producenta, gdzie oprócz tych olejów, nazwijmy to lanych na pierwszy montaż, pokażę Wam na wykresie pełną specyfikację, co dopuszcza dany producent. Tak jak to zrobiłem w przypadku na przykład Renówki, gdzie sam byłem zaskoczony tym, jak duże możliwości daje nam producent, jeżeli chodzi o dobór oleju. Postaram się coś takiego zorganizować również dla innych marek. Dodatkowo chciałbym, żeby znalazły się tam takie moim zdaniem ciekawe informacje, jak jaki płyn do układu wspomagania, jaki płyn do skrzyni biegów automatycznej, manualnej, skonfigurowanej z tym silnikiem, ile wchodzi oleju, ile wchodzi oleju do skrzyni biegów, ile tego płynu hydraulicznego, płyn chłodniczy, jaki, dodatkowo co tam z takich informacji serwisowych będzie Wam potrzebne. O, na przykład chcemy sprawdzić kompresję w silniku, jaka jest, że tak powiem, wzorowa kompresja dla tego oznaczenia silnika. Zresztą sam się ostatnio złapałem na tym, że szukałem kompresji dla silnika z grupy Fiata i muszę Wam powiedzieć, że no miałem cholerny problem, bo tutaj nawet Autodata mi nie potrafiła podpowiedzieć i muszę przyznać, że to nie tylko z Fiatem są takie problemy, bo generalnie jeżeli chodzi o Francuzy i ustalenie, jaka powinna być kompresja, to też czasami się głowimy, gdzie tych informacji szukać i telefon do ASO tutaj nie rozwiąże często problemu, bo sami znamy serwisówki niektórych modeli lepiej niż niż ASO. I tamte informacje po prostu się nie znajdują. Tutaj fajnym przykładem jest też Peugeot i Citroën, gdzie ja na przykład do dnia dzisiejszego nie znalazłem specyfikacji dotyczących oleju. Jeżeli macie takie informacje, macie notę serwisową właśnie związaną z Peugeotem czy z Citroenem, jakie oleje należy stosować na przykład do benzyny dwulitrowej produkowanej 20 lat temu, to dawajcie znać, odzywajcie się w komentarzach, bo ja takich informacji szukam, chciałbym je sobie uzupełnić, natomiast no nie mogę znaleźć. A tych serwisówek, jeżeli chodzi o Citroena i Peugeota, no mamy naprawdę bardzo dużo i informacji brak. No i to jest, tych przykładów mógłbym mnożyć z Volkswagenem, czy generalnie z grupą Waga, BMW, Mercedes, to generalnie te informacje mogą być dla wielu serwisów łatwo dostępne, ale dla osoby, która na co dzień nie obraca się w tej branży, będzie po prostu traciła swój cenny czas i szukała tych informacji w internecie, gdzie czasami jak sam weryfikuję jakieś informacje, to zawsze sprawdzam je w kilku źródłach i muszę Wam powiedzieć, że to, co czasami się gdzieś czyta na forach, czy w jakichś komentarzach pod jakimiś artykułami, gdzie ktoś zadaje pytanie, no to informacje musicie zweryfikować z kilku niezależnych źródeł, podobnie jak przebieg, i wtedy możecie powiedzieć, że okej, wszystko się zgadza, bo jest bardzo dużo fałszywych albo nieprecyzyjnych informacji i na to chciałbym Was uczulić. No i w tej serii chciałbym właśnie takie podstawowe informacje zgromadzić dla danych modeli, a w zasadzie konkretnie dla danych silników. A może zrobimy to na modele, ale podejrzewam, że to raczej będą konkretne oznaczenia silników, bo to już są, powiedzmy sobie szczerze, to też są takie dane, których no już szukają osoby na pewnym zaawansowanym stopniu, do których chcemy trafić, bo no nie mamy zbyt znaczy inaczej, ja nie chcę tutaj na tym kanale wrzucać treści związanych na przykład z eksploatacją auta, jak przygotować auto do zimy, czy 3 plusy i 3 minusy Skody Octavii trzeciej generacji, ponieważ nie będziemy tutaj robili testu aut używanych, tak jak możecie znaleźć na Otomoto czy na jakichś innych dla nich konkurencyjnych kanałach. Tutaj raczej chcemy się skoncentrować właśnie na takich na takich bardziej specjalistycznych treściach. Mam nadzieję, że ta seria też się spotka z jakimś miłym przyjęciem i te 100-200 <laughs> wyświetleń uda nam się pod każdym odcinkiem wbić i jakieś komentarze się pojawią. Aha, i tutaj też bardzo ważna informacja. I to od razu z góry zaznaczam, że nie zawsze uda mi się wszystkie informacje zweryfikować w kilku miejscach, bo też nie jesteśmy warsztatem, który robi wszystkie marki w zakresie na poziomie ASO. Także będę wrzucał Wam te informacje z zaufanych źródeł. Natomiast czasami może się tak okazać, że pomimo, że na przykład informacja pochodzi z autodaty, to będzie jakieś przekłamanie. To piszcie o tym w komentarzach, że ziomek tutaj wypisujesz głupoty. Ja będę Wam zawsze podawał źródło tej informacji, natomiast jeżeli macie jakieś inne źródło i macie to na przykład sprawdzone, bo robicie te silniki u siebie w serwisie albo jesteście użytkownikiem tego auta, robiliście remont, czy sprawdzaliście kompresję, czy ciśnienie oleju, właśnie ciśnienie oleju to też jest taka wartość, którą chciałbym w takiej statystyce i w takim raporcie umieścić, to piszcie. To naprawdę piszcie o tym i poprawiajcie, bo dlatego robimy tak precyzyjny materiał, żeby po prostu zgłaszały się do nas osoby, które no, szukają odpowiedzi na konkretne zapytania. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że seria się spodoba. Generalnie, jeżeli słuchasz tego materiału, no to daj łapę w górę, napisz jakiś komentarz, bo to na pewno zmotywuje do tego, żeby jak najszybciej tą serię uruchomić i jak najwięcej odcinków się pojawiło. No, bo czasu <laughs> mamy skończoną ilość, a pracy no całkiem sporo. A człowiek nie tylko YouTube'em żyje. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę i słyszymy się w kolejnych materiałach. Cześć, pozdrawiam.